Cześć wszystkim, witam we Franky Garage. Miało być dziś o czym innym, ale jako że to auto uwielbia mnie zaskakiwać, wyszły pewne komplikacje i nie mogłem się wziąć za poskładanie tego przodu, dopóki ich nie usunąłem. Ale o tym zobaczycie za chwilę. Zapraszam do oglądania. Na początek zacząłem od starego przodu, żeby odzyskać dwa potrzebne mi elementy, więc ta część idzie do piekła. Odzyskałem wsporniczek, który jest w stanie takim sobie. Będę musiał tutaj narzeźbić, żeby odzyskać po pierwsze ten rant w tym miejscu, tak samo tu. No i dziurawicę. O, to praktycznie po wyczyszczeniu siądzie. Odzyskałem ten wspornik, bo potrzebuję go, żeby spiąć sobie przód. Tak jak ma być docelowo. Przedni element, który dorabiałem, skręcę sobie na śruby od zawiasu, a wszystkie pozostałe będę w stanie łapać do tej belki. W związku z tym nie będę musiał tworzyć w powietrzu i zastanawiać się, czy to potem będzie pasowało. Taki jest plan. Zanim zespawam to wszystko w całość, potrzebuję jakieś punkty odniesienia. Jako że no, nie wiem, jak bardzo mogę wierzyć tej przedniej części auta, stwierdziłem, że najprościej będzie po prostu wypoziomować auto. I tak jak widać, auto w tej chwili stoi totalnie w poziomie z przodu, jak i z tyłu. To znaczy, że ta część karoserii nie jest skręcona. Tam jest prosto. Więc na bazie tych punktów, które są w niej na stałe, będę mógł sobie wyznaczyć odległości od poziomu do danych elementów, do danych ich fragmentów, żeby sprawdzić, czy jedna i druga strona się pokrywa. Auto sobie wypoziomowałem. Niestety okazało się, że jest tu problem. Po wymierzeniu poziomu od jednej podłużnicy do drugiej okazało się, że końcówka tej lewej jest centymetr niżej niż tej prawej. No tak nie mogłem zostawić. W związku z tym wziąłem się za rzeźbę.
Najpierw zdemontowałem te wszystkie łatki, które tutaj były. Tak przy okazji widać, jak ładnie to było traktowane palnikiem. Druga sprawa to to, że tu w środku jeszcze po oryginalnym dzwonie była krzywa ściana grodziowa, która musiała zostać wyklepana, żeby wróciła na swoje miejsce, i lekko podbita podłoga, co powodowało, że podłużnica, która kończy się dokładnie w tym miejscu, była troszkę wyżej, a jej przód opadał na dół. To mi pomogło uzyskać pół centymetra, odzyskać. No było to za mało, więc zacząłem rzeźbić dalej. Wziąłem się za rozcinanie wszystkich spawów, którymi jest przyczepiona podłużnica do nadkola. Jak widać tutaj, te spawy poszły dużo, dużo, dużo niżej niż jest krawędź, a do niej były przyspawane. Dzięki czemu udało się odzyskać kolejne pół centymetra i wrócić do pierwotnego, tak jak powinno być, poziomu. To jest poziom wyznaczony przez dół podłużnic. I tak samo beleczka z przodu na moich super profesjonalnych kołeczkach pokazuje, że jest w poziomie. To samo się tyczy pasa przedniego, też jest w poziomie, a tu wszystko ładnie się zgrywa. Więc teraz dopiero będzie można zamontować ten przód. Jeszcze jedna rzecz, która tutaj się wydarzyła, to mianowicie tu jest takie oryginalne przetłoczenie. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Tu, w tym miejscu. I ono było z tamtej strony kiedyś. Niestety, jak ktoś montował te łatki, to wziął to, wyklepał na płasko. To też mi prężyło, przez co nie chciała ta podłużnica wracać na stałe do swojego punktu oryginalnego. Teraz jeszcze zanim to wszystko poskładam, e, muszę, wiadomo, połączyć to tutaj sobie z podłużnicą nad kole. No i zamknąć tą część. Tu utnę sobie na wysokości łączenia z podłużnicą, tak mniej więcej w połowie, i dopiero w tym miejscu połączę ten element i zamknę go blachą do tego rantu. Tyle ode mnie na dziś. Zapraszam do następnych odcinków. Pozdro!